Śmiem twierdzić, że w dzisiejszych czasach jakieś takie podejście do jakości to jest kwestia wręcz nawykowa. Może niekoniecznie trzeba żyć w jakimś takim przeświadczeniu, że wszyscy chcą cię oszukać i wszyscy chcą cię okraść i nie wiadomo co jeszcze, ale mimo wszystko no sam doskonale wiesz, że jeżeli idziesz do sklepu, no to warto jest jednak czytać etykiety, bo kupisz sobie ksylitol albo kup... o, stevia na przykład sobie kupisz, na której będzie napisane wielkim napisem na etykiecie stevia, czytasz, odwracasz, zawiera pięć procent stevii, a reszta to jakieś tam ksylitole, maltitole i inne tam poliole. Jeżeli chodzi o tego typu rzeczy, jest podobnie. Idziesz do sklepu, kupujesz buty i one ci się za, za rok potrafią zepsuć. Jak twój dziadek kupował buty od szewca, to nosił je przez dwadzieścia trzydzieści lat i w dalszym ciągu wyglądały dobrze. Tutaj mamy na przykład pasek, który jak był nowy, prawdopodobnie wydawał się bardzo, bardzo spoko. No bo mimo wszystko tutaj jest skórka, tutaj jest skórka, tutaj, jak się przyjrzymy, mamy farbę krawędziową, która teoretycznie może nawiązywać do wykańczenia takiego, jak jest tutaj, ale w dalszym ciągu jest farba krawędziowa i to widać chociażby w tym miejscu, nie? Gdzie ta farba po prostu odpadła i tutaj dalej już się rwie, bo mimo wszystko te farby krawędziowe, co widać zazwyczaj na damskich torebkach, potrafią się jednak niszczyć bardzo szybko. I oszustwem w takiej sytuacji jest to, że wydaje się, kurczę, mam przecież gruby pasek, przecież taki mięsisty jest, nie? I taki... Hmm. Bierzemy grubościomierz i pokazuje nam pięć milimetrów. No to jest kawał skóry, nie? A się okazuje, tak jak tu się przedrze, rozklei. Dzień dobry, tektura. No i wiecie, i można iść w takie rzeczy i sobie paski kupować coraz, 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 ale tak jak mówię, to jest kwestia nawykowa, że albo chcesz dla siebie dobrze, chcesz dla siebie rozwiązań jakościowych i dbasz o siebie i idziesz do sklepu, zamawiasz gdzieś tam w internecie jedną rzecz, która ci będzie służyła przez lata, przez długie, długie lata będzie ci służyła i będzie, jeżeli będzie się starzała, to tylko i wyłącznie z, jakby to nazwać, taką, z taką godnością, nie? Bo ta skóra będzie się wyślizgiwała tylko i wyłącznie, ona w dalszym ciągu będzie taka mięciutka, taka, taka fajna, oczywiście, jeżeli będziesz o to dbał i będziesz na przykład tą skórę od czasu do czasu natłuszczał, no bo wyobraź sobie, chodzić w skórzanych butach i w ogóle nie pastować. No, No można, tylko że po co? Decyzja. Decyzja jest prosta z mojego punktu widzenia, a najlepiej to przyjąć to w formie nawyku, żeby się po prostu nie zastanawiać. I jeżeli za każdym razem będziesz dla siebie chciał dobrze i w kwestiach żywieniowych, i w kwestiach tego, co na siebie, na siebie zakładasz, jeżeli kupujesz na przykład koszulę, no to niech ta koszula będzie jednak bawełniana, będzie lniana, będzie naturalna, a nie ten wszędobylski plastik i inne takie rzeczy, które jednak się przez skórę wchłaniają. To jest nawyk. To jest typowo nawykowe działanie.